Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Joanna Polus i od lat jestem związana z rolnictwem. Ze względu na zbliżający się nabór na premię dla młodych rolników, który ma rozpocząć się 5 czerwca i potrwać 2 miesiące, serdecznie Państwa zapraszam na cykl spotkań z tym programem. Cykl będzie się składał z 5 krótkich filmów. Pierwszy poświęcony będzie warunkom przyznania pomocy. Także zapraszam do wysłuchania i serdecznie zapraszam Państwa do współpracy. Posiadam 18-letnie doświadczenie w zakresie pozyskiwania i rozliczania funduszy unijnych dla rolników. Zaraz po studiach rozpoczęłam pracę w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, początkowo w Biurze Powiatowym w Poznaniu, a następnie w Wielkopolskim Oddziale Regionalnym, gdzie oceniałam wnioski unijne, rozliczałam je oraz kierowałam grantem w zakresie rodzinnych ogrodów działkowych. Od niespełna 2 lat prowadzę własną firmę konsultingową, w ramach której pozyskałam już wiele funduszy unijnych, także zapraszam Państwa do zapoznania się z moją ofertą, a w tej chwili przejdziemy już do omawiania warunków przyznania pomocy dla młodych rolników. Pomoc młodym rolnikom przyznaje się na rozpoczynanie i rozwój działalności rolniczej w gospodarstwie w zakresie wytwarzania nieprzetworzonych produktów rolnych lub przygotowania do sprzedaży tych nieprzetworzonych produktów rolnych. Pomoc przyznaje się oczywiście osobie fizycznej, która w dniu składania wniosku o przyznanie pomocy ma ukończone 18 lat i nie ma więcej niż 40 lat, czyli po prostu nie ma ukończonych 41 lat. Rozpoczęła prowadzenie działalności rolniczej nie wcześniej niż w okresie 24 miesięcy przed złożeniem wniosku, albo jeszcze tej działalności rolniczej nie rozpoczęła. Posiada nadany numer EP, jest to numer nadawany przez agencję. Posiada odpowiednie kwalifikacje zawodowe lub umiejętności do prowadzenia działalności rolniczej oraz złożyła przygotowany biznesplan opracowany na formularzu dostępnym przez agencję. Jednym z warunków przyznania pomocy jest ograniczenie okresu prowadzenia działalności rolniczej do 24 miesięcy przed złożeniem wniosku o przyznanie pomocy. A co do zasady prowadzenia działalności rolniczej w gospodarstwie, rozpoczyna się ona z dniem staniem się właścicielem lub posiadaczem gospodarstwa o powierzchni co najmniej 1 hektara użytków rolnych. Niezbędnym załącznikiem do wniosku jest oczywiście biznesplan, który musi zawierać spójną koncepcję rozpoczynania i rozwoju działalności rolniczej. Biznesplan zawiera plan na 3 pełne lata kalendarzowe następujące po roku złożenia wniosku, czyli po tak zwanym roku wyjściowym. Zawiera opis gospodarstwa w porównaniu w roku wyjściowym i w roku docelowym, wskazuje wielkość ekonomiczną gospodarstwa i proszę pamiętać, że jednym z warunków przyznania pomocy jest wykazanie wzrostu wielkości ekonomicznej w roku docelowym.
Zawiera biznesplan oczywiście zakres kosztów kwalifikowanych. Przy czym należy pamiętać, że w przypadku zakupu maszyn, urządzeń, sprzętu oraz wyposażenia mówimy wyłącznie o zakupie nowych elementów. Natomiast jeżeli chodzi o zakup pojazdów, to uznajemy go za nowy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest on fabrycznie nowy i który nigdy jeszcze wcześniej nie był rejestrowany. Dodatkowo w biznesplanie oczywiście znajdują się informacje co do wielkości stada, jeżeli już takie posiadamy lub będziemy takie przejmować. Znajdują się informacje odnośnie składników gospodarstwa, czyli tak jak już wcześniej powiedziałam, użytki rolne, wielkość stada, posiadane lub przejmowane maszyny, posiadane lub przejmowane budynki, ale co do zasady tak, aby pracownik oceniający wniosek w agencji mógł stwierdzić, że na podstawie maszyn, użytków rolnych, budynków, które będziecie Państwo posiadać, jesteście w stanie samodzielnie prowadzić swoje gospodarstwo. Teraz pokrótce omówię, za co i w jakiej ilości można otrzymać punkty, tak aby wiedzieć, czy uzyska się minimalną ilość punktów i ewentualnie jaką pozycję można otrzymać na liście rankingowej. Punkty przyznaje się m.in. za powierzchnię użytków rolnych, przy czym należy pamiętać, że w 2023 roku na podstawie ogłoszenia prezesa Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa z 18 września o 10 arów wzrosła średnia wielkość powierzchni gruntów rolnych w kraju i obecnie wynosi 11,42 hektary. A do powierzchni użytków rolnych w gospodarstwie bierze się pod uwagę grunty, które będą w okresie 12 miesięcy od dnia przyznania pomocy stanowiły przedmiot wyłącznej własności lub małżeńskiej wspólności majątkowej, będą stanowiły przedmiot użytkowania wieczystego, wyłącznej lub wspólnej z małżonkiem dzierżawy z zasobów Skarbu Państwa lub jednostek samorządu terytorialnego i będą stanowiły przedmiot wyłącznej lub wspólnej z małżonkiem dzierżawy od innych podmiotów na podstawie umowy dzierżawy zawartej w formie aktu notarialnego albo z datą pewną na okres co najmniej 8 lat, jednak nie krótszy niż do dnia upływu 5 lat od przewidywanego dnia wypłaty pierwszej raty pomocy. W tym kryterium wyboru należy też pamiętać o tym, że 50% gruntów musi stanowić wyłączną własność lub małżeńską wspólność majątkową i użytkowanie wieczyste, tak aby wniosek był w ogóle rozpatrywany przez agencję. Czyli żeby Państwu przedstawić to na przykładzie, jeżeli musimy osiągnąć tą minimalną powierzchnię gruntów rolnych 11,42 hektara, to z tego 50%, czyli 5,71 hektara musi stanowić albo własność, albo użytkowanie wieczyste.
Punkty przyznaje się również za kwalifikacje zawodowe lub umiejętności do prowadzenia gospodarstwa. Tutaj można uzyskać maksymalnie 4 punkty. Ocenia się również różnicę wieku pomiędzy przekazującym gospodarstwo w całości a młodym rolnikiem. Można tu uzyskać maksymalnie 5 punktów w momencie, kiedy różnica wieku wynosi powyżej 25 lat. Można otrzymać również punkty, aż 4, za przejmowanie gospodarstwa w całości, przy czym jako przejmowanie gospodarstwa w całości rozumiemy przejęcie użytków rolnych oraz zwierząt, jeżeli stanowiły element gospodarstwa, a osoba, która przekazuje gospodarstwo, nie może sobie zostawić na własność więcej niż pół hektara ziemi. Oceniamy również uczestnictwo w systemach jakości, tutaj można uzyskać maksymalnie 4 punkty. Wielkość ekonomiczną gospodarstwa w roku wyjściowym to wylicza się na podstawie danych podanych do biznesplanu. Można uzyskać punkty w wysokości 2 za prowadzenie produkcji zwierzęcej, przy czym wiąże się to kryterium z zobowiązaniem beneficjenta do prowadzenia dalej produkcji zwierzęcej. I punkt 1 za dotychczasową aktywność zawodową wnioskodawcy, czyli tutaj w momencie, kiedy osoba, która przejmuje, jest osobą bezrobotną, jest domownikiem zarejestrowanym w KRUS, jest uczniem w systemie dziennym albo studentem na studiach stacjonarnych. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa rozpatruje tylko te wnioski, w których wnioskodawcy otrzymali minimum 7 punktów. W przypadku, kiedy wnioskodawcy uzyskali tą samą liczbę punktów, o kolejności rozpatrywania wniosków decyduje płeć wnioskodawcy, przy czym pierwszeństwo mają kobiety. W przypadku, kiedy mamy tą samą liczbę punktów i tą samą płeć, o kolejności rozpatrywania decyduje powierzchnia wyjściowa użytków rolnych w gospodarstwie, przy czym pierwszeństwo mają ci, którzy mają większe gospodarstwo. Natomiast w przypadku, kiedy mamy tą samą liczbę punktów, tą samą płeć, tą samą powierzchnię użytków rolnych, o kolejności rozpatrywania decyduje wiek wnioskodawcy, przy czym pierwszeństwo ma ten młodszy wnioskodawca. Mam nadzieję, że ten krótki film przybliżył Państwu warunki przyznania pomocy premii dla młodego rolnika. Dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam do współpracy i polecam kolejny film z cyklu Premie dla młodych rolników. Będzie dotyczył kwot przyznania pomocy oraz kosztów kwalifikowanych.